Cześć, tak jak zapowiadałam, udało mi się namówić Klaudiusza na wspólne nagrywanie i dzisiaj już jesteśmy w sumie po nagrywkach. Ja tylko dogrywam wstęp i chciałam Was serdecznie zaprosić na Mierzymy, a w roli głównej Klaudiusz, także zapraszam. Klaudiusz, tutaj w pierwszej stylóweczce powiedz nam, co sądzisz?
Jeżeli chodzi o spodnie, to i krój, i jakby styl wykonania, i materiał bardzo mi pasuje. Jedyne, co bym poprawił, to tutaj te nogawki są troszeczkę dla mnie za szerokie, ale no jest taka moda i tego nie zmienię. Jeżeli chodzi o kurtkę skórzaną, no to tego nigdy nie byłem fanem, nigdy mi się to nie podobało i nie czuję się w tym. Natomiast jeżeli chodzi o golfik, to myślę, że w połączeniu razem z tymi spodniami nadają się na jakieś wyjście do knajpy ze znajomymi.
Co sądzisz o tej kurtce?
No mówię, no nie mój styl, na pewno bym sobie tego nie zostawił. Nad spodniami, jeżeli rzeczywiście oddałbym je do krawcowej i sobie tutaj zwężył, to i golfik, i spodnie mogłyby zagościć w mojej szafie, także
No ja cieszę się, że z tym rozmiarem w miarę trafiłam. Ogólnie tutaj na stronie jest napisane, że te spodnie są dopasowane i one są od garnituru. I trochę spapugowałam ogólnie stylówkę, bo pan też ma ten sam golf, tylko że nie było marynarki, bo była w jakichś takich bardzo dużych rozmiarach, więc nawet nie ryzykowałam.
Mhm.
Chciałam, żebyś przymierzył zawsze taką kurtkę, więc ci ją zamówiłam, korzystając z okazji. Nie wiem, mi się podoba ta kurtka <laughs> chyba najbardziej z tego wszystkiego.
Nie, moim zdaniem to nie jest dobre połączenie, natomiast tak jak mówiłem wcześniej, golf razem z tymi spodniami na jakieś takie luźne wyjście do knajpy ze znajomymi jak najbardziej.
Ja nie wiem, czy trochę on go za mocno nie naciągnąłem tak. No.
Może być i tak.
Czy oceniasz jakoś tę stylówkę w skali od 1 do 10 na przykład?
Mógłbym tak chodzić nawet na co dzień, więc myślę, że takie 8, natomiast bez tej skórzanej kurtki. Ta skórzana kurtka moim zdaniem nie pasuje, no natomiast stylizacje są różne i to wszystko zależy tak naprawdę od osoby, jak się czuje, tak?
Mam kolejną stylówkę, która mi się mega podoba, ale nie wiem, co ty o tym sądzisz.
Dobra, jeżeli chodzi o tę konfigurację, to na jak najbardziej taka późna wiosna, wczesne lato, tak mi się kojarzy to zestawienie ubrań.
Czy bym w tym chodził na co dzień? Raczej ciężko miałbym gdzieś tam ze swoją garderobą to zgrać. Natomiast stylizacja mi się podoba. Mógłbym w tym wyjść na miasto i na pewno bym się też w tym komfortowo czuł. Spodnie bez butów, że tak powiem, troszeczkę za bardzo rozkloszowane. Tutaj przy tym modelu butów nie widać tego, że są aż tak mocno rozkloszowane na samym dole. Koszulka basicowa, czyli moja ukochana standardowa.
Ale w takim kolorze jeszcze nigdy nie miałem.
No nie, w takim kolorze nigdy nie miałem. Jakbym miał ocenić tą stylówkę, myślę, że 8 na 10. Nie mam tutaj zastrzeżeń, jedynie co, no to tak jak mówię, tutaj spodnie troszeczkę za bardzo rozkloszowane bez butów, ale teraz patrzę na kamerę i nie widać tych butów. <laughs>
No, jak się trochę cofniesz, to widać. Czy zostawiłbyś którąś z tych rzeczy w swojej garderobie?
Myślę, że pojedynczych sztuk nie, natomiast cały ten komplecik jak najbardziej i gdzieś tam, tak jak mówię, lato, wczesne lato, późna wiosna, jak najbardziej można wyjść sobie na co dzień i
Tak, bo one z tyłu mają jeszcze te buty takie beżowe wstawki, więc one tym bardziej pasują do tych butów, nie?
tak.
Dobra, jeszcze tutaj jak masz tą stylóweczkę, to mam dla Ciebie bluzę.
Czy to dobrze wygląda? Trochę tak, bo przypominam pistację, a ja kocham orzeszki. Ale osobiście uważam, że do tego kompletu dużo lepiej pasuje ta różowa, pastelowa koszulka, a bluzę raczej wziąłbym tutaj jakąś luźną, rozpinaną, nie wiem czy białą, na pewno nie tą pistacjową.
Ale ogólnie sama bluza?
Krój ok, długość też ok, wykonanie jak najbardziej. Wydaje mi się, że z porządnego materiału, aczkolwiek ja tam nie jestem jakimś znawcą. Jakbym miał kupić ją w sklepie w innym kolorze, pewnie bym ją kupił. To, że jest basicowa, dodaje samych plusów.
Dobrze, to jest ta sama konfiguracja, tylko że z inną bluzeczką.
Tak, jeżeli chodzi o samo wykonanie koszulki, to w porównaniu do tej różowej jakby nie ma w ogóle porównania. Jest praktycznie przezroczysta. I
No ta różowa wygląda już w ogóle na bardziej taką mięsistą. To takie.
tak, więc tej koszulki na pewno bym w sklepie nie wybrał po założeniu. Może gdzieś tam przy, tak powiem, szybkich zakupach, co wpadnie w rękę, bo potrzebuję, to by poszła i była kupiona, natomiast na pewno bym jej nie używał tak jako koszulkę wejściową, tylko raczej pod bluzę. No i tutaj z tej koszulki jestem raczej na nie i no nie, tutaj Zara się nie popisała i nie.
<laughs> Nie.
To jest ostatnia propozycja ode mnie dla Klaudiusza. Co o tym sądzisz?
Jeżeli chodzi o ten sweterek, no to krój w ogóle to nie jest mój styl. Nie lubię odstających mocno rzeczy, że tak powiem, powietrze wchodzi mi pod ubranie. Jakość materiału i jakby sam styl wykonania też do mnie nie przemawia. Pierwsze te dwie pozycje były naprawdę jakby fajne, a tutaj im dalej w las troszeczkę gorzej. Także czy bym zostawił sobie ten sweterek i skusił się na niego? Raczej wątpię. I no nie wiem, co jeszcze mogę tutaj.
Nie brałbyś go w ogóle pod uwagę.
Nie, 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 mówię, sam krój jakby mnie tutaj troszeczkę odstrasza, nie lubię tak odstających rzeczy. Jest to troszeczkę dla mnie nienaturalne i no po prostu, no nie.
No dobrze, czy którąś z tych rzeczy byś zostawił w swojej szafie?
Jeżeli chodzi o wszystkie przymierzone stylizacje, to na pewno bym zostawił ten pastelowy komplecik pierwszy, czyli te spodnie i różową koszulkę. Tak jak mówiłem, gdzieś tam na początek lata bardzo fajnie by to wyglądało. Było też to jakościowo dobrze wykonane, nie miałem żadnych zastrzeżeń. I myślę, że to i jeszcze te czarne pierwsze spodnie, tak jak mówiłem, jakby były leciutko zwężone w nogawkach, to też myślę, żeby zagościły w mojej szafie, także jak tutaj dobrze pójdą negocjacje, to może coś tam sobie zostawię.
Żadnych negocjacji, po prostu oddajesz hajs.
<laughs>
<laughs> No dobra, no nie wiem, ja jakbym miała powiedzieć, to chyba najbardziej mi się podobała stylówka ta pierwsza z jasnych. Właśnie te spodnie, te buty i ta koszulka. No ten sweterek faktycznie jest trochę taki, znaczy ogólnie fajnie wyglądasz, ale jest on no nie do ciebie, nie, wiem, że to jest poza twoją strefą komfortu.
Znaczy, bardziej chodzi o to, że
Bo jakby całościowo, jakbyś, nie wiem, tak mijał mnie na ulicy, to bym powiedziała, no super, tak? Ale wiem, że ty się w niej nie czujesz w tej stylówce.
no właśnie chciałem powiedzieć, że wygląda to w miarę ładnie, natomiast no takie codzienne użytkowanie i pranie tego i jakby to, że suszymy to w suszarce, w sensie ubrania, też mogłoby być problematyczne. I ładnie te ubrania wyglądają na, tak jak mówiłem, gdzieś tam jak to przymierzysz, natomiast w codziennym takim użytkowaniu no, uważam, że nie sprawdziłoby się u mnie przynajmniej.
Dobrze, ja Ci bardzo dziękuję za twoje wzięcie udziału i pojawienie się na moim kanale. Mam nadzieję, że będziesz częstszym gościem tutaj.
To wszystko zależy od prowadzącej.
<laughs> Dobrze, to ładnie się pożegnaj.
Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia, hej.